O, Ewcia.
O, cześć Jerzy.
No przyszła. No cześć.
A wpadam tylko na chwilę, wiesz?
Skarbenku. Tak?
No bo zaraz jadę na zakupy, sobie coś kupić. Pomyślałam, bo się e, prezenty trochę pokupywać, bo niedługo ten
Ale sama jedziesz czy z sąsiadką?
z sąsiadką jadę.
Aha.
A ty co tak? Nie posprzątał tu.
Nie, no już przed... miałem ten sprzątać, nie? Tam trochę już posprzątałem, a... ale zresztą nie jest brudno, ty.
No nie, ale tak o.
No.
O, to byś wziął ten. O, i za chwilę weźmiesz, umyjesz. A ja ten.
Dobrze, Ewcia, chodź tutaj ten.
A ty jedziesz z nami na zakupy?
A ja już dzisiaj to nie, mnie nogi po wczorajszym bolo tak z tobą tańczyłem, że...
Nie? Tak? A te to u ciebie to zawsze jak nie, już nie będę mówić, <laughs> jak nie głowa, to...
No. Dobrze, Ewcia, ten, może ponczusio, bo ten, a obiad zjesz czy nie, kochanie?
Nie, a wiesz, że u sąsiadki bigos jadłam. Ona mówiła, że od siebie cały garnek wzięła.
No, bo ten,
No. I, i zaleciałam do niej, żeby ona się szykowała i ten.
no. No bo, bo no, sąsiadka mówiła, że przyjdziesz i ten, to wezmę bigos, to zawozjem.
No.
No to mówię, to dobra, też u mnie nie będziecie.
Nie, od, jutro odgrzejesz i jutro.
No. No.
E, o, patrz, o, to sąsiadka przyniosła, czy...
Nie, to ja ten, wiedziałem, że przyjdziesz, to mówiłaś, no to, no to się, no, ponczusio i ten.
A, a o, to to zjem, o, no, super, no, o, no.
Także próbuj, Ewcia.
Mm. Pyszne to ciasto. A gdzie kupowałeś?
No, no przywieźli mnie tutaj.
A, a ten, co dzisiaj był pan.
Także tam przedzwoniłem. No, dzwoniłem do niego, to przywiózł mnie.
Mm. No, pyszne to ciasto, naprawdę. Chociaż dziesięć kilo przytyłam na twoich obiadkach, ale...
Tak.
Mm.
A teraz to tylko muszę ten gotować i sąsiadka ten przychodzi. No ale to będę gotować, nie?
To wiesz,
Jak dobrze wychodzi, to...
no. To wiesz, sam zaproponowałeś, że jedziesz gotować. <laughs> A teraz co, narzekasz?
<laughs>
No nie narzekaj. Dobrze tak o, jak gotujesz. Ja nie muszę. Tu polecę trochę zjem tu i temu człowiek ten.
No ale ja potem na nic nie wiesz, ile to czasu zajmuje, tak te gotowanie, to wszystko, to nie jest tak, nie? Potem nic nie mogę zrobić.
Dobra, to jutro ja ugotuję obiad.
No. No dobrze, no to jutro ty, a pojutrze niech sąsiadka gotuje.
I przyniosę. O, właśnie.
Bo mnie to tam, Ewa, mnie to za ciężko, tak dzień w dzień gotować to za ciężko, ty.
Ale sam chciałeś, że przez tydzień będziesz gotował.
Nie, no tak, no ja wiesz, no ja lubię gotować, ale, no ale dzień w dzień, no to trochę, wiesz, nie?
A teraz no. Przesada, tak?
No.
No dobra, to jutro ja ugotuję i tobie przyniosę.
No dobrze, no.
No, także... No dobra, komu w drogę, temu czas.
No, no to jedźcie, Wunia, jedźcie, no.
A, a coś tobie kupić?
A nie, ja tam nic nie chcę, Ewa, tam nic nie kupujcie, szkoda pieniędzy.
A. No dobra, to pa, nara.
No, no, papa, Wunia.